Witam, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny materiał, jako iż nie mam obecnie za bardzo kontentu, w sensie mam, ale wiecie, jak to jest i kamerka jest chujowo ustawiona, tak wiem. Ogólnie chcę nagrać tier listę, jak widzicie, broni do Heavy'ego, ponieważ chcę nagrać w tą niedzielę, czyli teraz, kiedy tego nie widzicie, ale teraz nagrywam właśnie, to jest pierwszy odcinek, który nagrałem i chcę nagrać dużą ilość odcinków, żeby potem mieć na później, żeby na te 3 tygodnie do przodu mieć, żeby ten tydzień, który teraz będzie, żebym miał spokój ogólnie, żebym mógł do szkoły się przygotować cokolwiek. Drugi tydzień to będzie taki tydzień, gdzie już wrócimy do szkoły, przez co nie będę miał spokoju. Niestety. Więc nie będę czasu na nagrywanie, a trzeci tydzień chcę poświęcić na kłamczucha, na takie już bardziej robienie tego teleturnieju oraz na animację, więc rozumiecie, że obecnie chcę nagrywać cokolwiek i że przypomniało mi się, że mam starą serię plus odnowiłem parę miniaturek do tych odcinków tier list, to pomyślałem, że czemu by nie nagrać w sumie, więc zapraszam do oglądania. A więc, jak widzimy, mamy tutaj tier listę, nie chciało mi się wymyślić nic dla F. Pamiętajcie, że to czysto subiektywne, moja opinia. No, dobra. Więc mamy minigun zwykły. Jeden z najczęściej przeze mnie używanych. Ja od razu mówię, ja mało gram heavy, więc tutaj będzie takie czysto to, co grałem faktycznie tymi brońmi. A nie grałem dużo, <laughs> nie grałem dużo. Więc minigun zwykły jest git, jest S jak najbardziej. Jeden z lepszych według mnie. Tak, do po prostu atakowania, do bronienia, wszystko dobre jest w tym minigunie. Teraz mamy mosiężną bestię. To było, że jesteście mega wolni. No nie wiem, jakoś nigdy tego nie lubiłem, ale ten damage nie jest zły. Fajnie, fajnie się nawet z tego gra, jak się siedzi w miejscu jednym. Najczęściej przy dispenserze. Ale nie wiem, jakoś nie za bardzo z tego grałem, bo nie lubiłem, więc dam tutaj. To jest Natasza z tego, co widzę. Natasza była mówiona, że to jest gówno totalne. Wielu ludzi mówią. A ja uważam, że Natasza jest, a jak najbardziej. To jest jeden z fajniejszych minigunów. Bardzo spowalnia przeciwników, dzięki czemu jest łatwiej w nich trafiać. Plus takich scoutów spowalnia, którzy potrafią być irytujący. Sam wiem, bo jestem scoutmanem. <clears throat> To mnie denerwuje i to jest naprawdę dobre na scoutów, na szpiegów, którzy próbują uciec, na takie klasy typu żołnierz, który chce też spierdzielić, to też jest bardzo dobre. Tomisław. SK jak najbardziej. To jest taki zamiennik właśnie dla miniguna, ale leciutko gorszy, ale to tak odrobinkę gorszy, bo on jest dobry, ale na pewno nie dałbym go wyżej, co nie? To są po prostu zamienniki takie, jak chcecie grać agresywnie, szybko, Tomisław i lecicie po prostu. To jest właśnie broń dla takich agresywnych heavy. Agresywnie grajcie tą bronią, bo inaczej będziecie bezużyteczni.
Smocza Furia. Albo i nie, nie pamiętam, że to się nazywało. To jest średnie. Na pewno nie dam na F, bo to nie jest najgorsza broń zdecydowanie. Tak wiem, kamerka jest chujowo ustawiona, ale nie mam kamerki, bo mam telefon. Kiedyś sobie kupię w końcu kamerkę. Za pół roku, ale kupię. <laughs> Ten okrąg ognia nie jest tragiczny, ale dużo nie robi i masz dużo amunicji ci się traci. Nie wiem, bez sensu kompletnie broń. Jakoś nigdy jej nie czułem. I całe szczęście. Strzelba. Zwykła. Heavy jest bardzo dobry ze strzelbami, bo to jest takie... Masz 300 zdrowia i masz shotgun, który zadaje około 100 obrażeń. No to to jest naprawdę dobre z bliska, bo możesz wytankować obrażenia i kogoś zabić z tym. Ja stawiam na A, bo nie jest według mnie najlepszą opcją. Atak paniki. Nigdy z tego nie korzystałem na Heavy za bardzo, ale dałbym to tutaj, myślę, bo to nie jest najgorszy shotgun, to wcale nie jest zły shotgun, ale wydaje mi się, że na Heavy nie, nie. No i pora na rodzinny interes. Dla mnie to jest S. I teraz Benhard mnie zabije, czy ktokolwiek inny. Dlaczego rodzinny interes jest na S? Bo jest to coś ciekawszego niż zwyczajny shotgun. Napierdzielacie z tego shotguna, idziecie na blisko, po prostu agresywnie trzeba grać z tego shotguna i oczywiście z normalnego też, ale z tego strzelacie szybciej, przeładowujecie chyba szybciej i macie mniejszy damage z tego co pamiętam. To jest bardzo dobre. Właśnie dlatego lubię tą broń, bo jest inna niż zwykły shotgun. Niby to jest shotgun, ale jest inny i bardzo ciekawie się z tego gra. Według mnie to jest bardzo dobre na takiej Fat Scout po prostu. To jest bardzo dobra podklasa. Jedna z lepszych, pomimo że nie umiem ją grać <laughs> totalnie. A i w ogóle jeżeli ktoś się zdziwi, że czasami zatnie kamerkę, to nie wiem, czemu się zacina. Muszę ogarnąć naprawdę. Coś jest nie tak z tym OBS-em. Naprawdę. Mamy stek z Bizona. Nie wiem czemu pierwszy, ale dobra. To jest trochę jak ta broń, czyli sytuacyjnie jest zajebista, normalnie jest bez sensu kompletnie. Nic z tego nie ugracie. Daję to na D, bo tak, <laughs> bo nigdzie indziej się nie nadaje. To jest tylko na tryb średniowieczny dobre i może na zwykłe solo jak macie to jeszcze, ale o tym to jeszcze pogadamy. Tabliczka Lady Czeko, bo czekolada Lady Czeko, nieważne. Daję to na B. Nie tylko dlatego, że B jest puste i po prostu źle to wygląda, <laughs> tylko też dlatego, że ta czekolada jest w miarę dobra. 50 dodatkowego zdrowia to jest sporo. Patrząc na fakt, iż te 50 zdrowia czasami was uratuje, czasami nie, to ta broń jest stosunkowo sytuacyjna, ale szybko się ładuje, to jest dobry plus. Leczy nie najgorzej, bo to w sumie jak mała apteczka leczy, z tego co pamiętam, ale to też nie jest najgorzej, leczenie zawsze to leczenie. I bardzo dobry według mnie przedmiot. Kanapka. Chyba nie muszę mówić, czemu to jest tutaj. Leczenie całego zdrowia w przeciągu paru sekund, dosłownie. Taka średnia apteczka dla twojej drużyny i dla przeciwników, jeżeli rzucisz im jako putis. To jest po prostu przedmiot najlepiej, jeden z najlepszych w sumie. Lepiej z najlepszych zmemowanych, jeden z najlepiej zrobionych przedmiotów. Banan. Nie pamiętam, co robił banan, sorry, ale nie znam się na tej broni kompletnie, nie znam się na tym bananie, bo ja go użyłem może, banan pocieszenia. Ja go użyłem może raz, dwa razy. Aha, czyli ma szybsze odnawianie, ale ma mniejsze leczenie. Aha, to tyle?
Wypierdalaj. Dobra. Nie to, że to jest tragiczne, bo ja widziałem ludzi, którzy z tego korzystają, ale ma staty, nie wiem, gorsze według mnie niż tabliczka Ladyczeko. Znaczy wydaje mi się, że tabliczka Ladyczeko mogłaby być lepsza teoretycznie, ale czy jakoś mocno to coś zmienia? Nie, wydaje mi się, że mało leczy 1/3 heavy'ego życia, ale daje 50 zdrowia dodatkowego. Na pewno jest ciekawsze samo w sobie, więc ja daję tutaj na C. Nudne jest po prostu. Po prostu więcej, szybciej się używa, to znaczy szybciej się ładuje, ale mniej leczy. Takie. No, najpierw z pięści zwykłe. Pięści zwykłe dam na A, bo to jest dobry wybór. Tak szczerze, nie ma jakoś dużej ilości wyborów na Heavym, tym bardziej patrząc na wszystkie tutaj, bo to albo macie memowe, albo macie sytuacyjne, albo macie na jeden tryb, a to w ogóle wypierda. Więc naprawdę to jest jedyne w miarę dobre według mnie. No po prostu zwykłe pięści są najlepsze. Jak chcecie memować, ja na przykład zawsze biorę takie pięści, które mogę sobie memować, jeżeli by się taka sytuacja trafiła. Powiedzmy biorę to i mogę kogoś roześmiać wtedy uderzeniem. No i wtedy jest śmiesznie, co nie? Ja uważam, że właśnie to jest lepsze niż zwykłe pięści, bo mało zrobicie w sumie zwykłymi pięściami, mało się gra heavym zwykłymi pięściami. Zawsze albo macie miniguna, jak się skończą pociski, to bierzecie shotguna, a jak nie macie kanapkę, to idziecie po amunicję. Rzadko kto w ogóle pięściami walczy. Chyba że no faktycznie ktoś na blisko, ale to nie, to raczej nie. Ale A, zdecydowanie. To jest po prostu zwykłe, dobre. Nakaz eksmisji, o Boże. Gorsze, gorące pięści uciekiniera, zdecydowanie. To zostało niby stworzone, żeby to były takie zastępstwo za to, ale nie wiem, kto z tego korzysta, tak nieironicznie. Tak nie widzę, żeby ktoś z tego korzystał i mówi, że to jest spoko. Dam to na F, bo zdecydowanie nie wiem, po co to jest kompletnie i mam wrażenie, że nie są dobre po prostu. Po ich samych statach niby dają ci to przyspieszenie, a ty byś musiał atakować ludzi, po prostu podłazić do nich specjalnie, więc nie, wątpię. Tutaj mamy pięści ze stali. Dobra, bardzo broń na boty. Jako że jest ich teraz dużo, to może trochę zaważyć na ocenie, ale daję na B, bo są... Aha, więc tak, pięści, one są dobre, bo zadają wam mniejsze obrażenia pociski, z tego co pamiętam. Jest to dobre, to nie jest słabe, to jest naprawdę potężne, bo dostawanie mniejszego wpierdolu przy wyciągniętych pięściach to jest naprawdę spoko, bo czasami jak wam braknie amunicji, to albo macie shotguna wyciągniętego, albo możecie mieć pięści wyciągnięte i dostajecie mniej obrażeń. Czemu się nagle bekać, co ja pierdolę? Gorące pięści uciekiniera, jakoś tak to się nazywało. Taki sobie przedmiot, niby zwiększona prędkość. Dam to na A, bo jest dobre. To nie jest idealna broń dla Heavy'ego na Strodmele, bo takiej nie ma. Nie ma po prostu takiej broni. Ale nie jest zła, ta prędkość nie jest najgorsza. Często tego kiedyś używałem, bo faktycznie jak grałem Heavym, to bardzo mnie denerwowała jego prędkość, więc tego korzystałem i to jest bardzo dobre, więc daję to na A. Uważam, że tutaj jak najbardziej będzie miała swoje miejsce. Świąteczny wigor, z tego co pamiętam, tak to się nazywało. Bardzo memowa rzecz. Jak uderzacie od pleców, to kogoś rozśmieszacie i możecie go zabić tym, możecie go zabić tauntem. No memowa bardzo, dlatego dam na B, bo jest memowa bardzo i nie jest najgorsza w sumie.
Tak wbrew pozorom się wydaje słabe, ale to nie jest słabe. To dodaje normalnie obrażenia, tylko jak krytyk jest, to nie zadaje obrażeń, tylko rozśmiesza kogoś. To jest według mnie nawet lepsze, bo macie pewność, że kogoś wykończycie. Więc jak najbardziej nawet. To nawet nie tyle memowo, co ogólnie jest w miarę spoko. Pięści, nie pamiętam jak się nazywały, jakieś takie bokserskie chyba. To było tak, że mają mniej atakują razy, ale macie na 5 sekund ulta, macie na 5 sekund krytyki na tym, na pięściach, chyba tylko na pięściach z tego co kojarzę. Nie, wiecie to sprawdzę to. Nie wiem, nie wiem. No, szczerze jakoś ich nigdy nie korzystałem. One mogą być dobre zdecydowanie, ale to tylko w sytuacjach, gdy faktycznie przeciwników jest dużo wokół was i musicie się bić z każdym. A czy tak to są dobre? Nie wiem. Dałbym tutaj, myślę. Chociaż nie wiem. Dobra, zrobię tak. O, niech będzie. Tak mi o wiele bardziej pasuje. No i mamy duszę wojownika. Jeden z itemów, który łączy się z tym stekiem, który dzięki temu przedmiotowi w sumie melee, ten stek staje się użyteczny. I niech będzie w tym samym miejscu użyteczności jak tamten. No bo, no, wiecie co, tak nam. Wydaje mi się, że są lepsze. Śmiesznie się z nich gra zdecydowanie. To nie jest zły przedmiot, ale na pewno najgorsza broń melee ze... No dobra, nieważne. Na pewno jedna z najgorszych broni melee ze wszystkich. Nakaz eksmisji. No trochę mi to nie pasuje, bo on nie jest taki najgorszy, ale rzadko używany. Dużo plusów nie ma, już to jest lepsze zdecydowanie. Gorące pięści uciekiniera, rękawice uciekiniera, przepraszam, gorące rękawice uciekiniera. Nie, po prostu niech tak już zostanie. Dobra, więc to na tyle. Cała tier lista zrobiona w 13 minut, jeszcze muszę zmontować to, ale mało zajmie montaż. Więc myślę, że to na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z kamerką, to mnie zasponsorujcie, bo nie mam kamerki. Niedługo może FNAFa będę nagrywał w końcu, zobaczę. Bo trochę się oswajam z kamerką, wiecie? Myślę, że więcej odcinków będę nagrywał, ale to tego typu. I tylko FNAFa. Jakieś horrory. Jakieś fangame'y horrorów. No i tyle. Więc to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.